Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś drugi odcinek, więc witam ponownie. Jak widzicie, teraz jestem w rękawiczkach. Dlaczego? Ano dlatego, że przyszła do mnie paczka. Paczka taka, może pokażę tą stroną. Jest to paczka od D H L. I bez zbędnego przedłużania przejdę do rozpakowania. Gdzie tu jest otwarcie? Tu jest otwarcie. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że przepraszam za tło i coś mnie tutaj słabo widać. O, trochę lepiej. Bardziej chcę, żeby było widać tutaj paczkę. A nie mnie, może się jeszcze tak przyglądę. O. Dobra. No to wyciągamy. Mamy jedno pudełko z napisem Ekipa to nosi. Także, moi drodzy, kolejna paczka od y, jednego z słynnych, z, w sumie nie słynnych, tylko najbardziej znanych youtuberów. I tutaj jest druga paczka. E, także, mm, także mam dwie paczki i nic więcej w środku nie ma, także to do wyrzucenia. Pyk, do wyrzucenia. A teraz przejdziemy może do tej paczki. Ja sobie ją otworzę. Już mam paczkę otwartą i co my mamy w środku? A w środku mamy coś takiego. Co to jest? Ano, jest to koszulka. Koszulka yy, z napisem Los Angeles. Yy, najnowsza z kolekcji właśnie z ekipy Karola. Także yy, zamówiłem sobie koszulkę. I co my tu mamy dalej? Dalej mamy Coś takiego z y, autografami. Z tym, że to są chyba autografy. Tak, to są autografy wydrukowane. Taką naklejkę. Y, te naklejki chyba dają w gratisie, bo ja ich nie zamawiałem. I tu jeszcze jest taka naklejka. Także to są chyba naklejki do, y, dają w gratisie, bo ja naprawdę tych naklejek nie zamawiałem. Ok, także tutaj nic więcej w środku nie ma. To, co oddzierałem, sobie wyrzucę z, z tyłu. I teraz tą paczuszkę sobie otworzymy. <coughs> Ok. I cóż my mamy dalej? Dalej mamy kolejną naklejkę. Taką. Jest to ta, ta sama naklejka. Także mam drugą taką naklejkę. A tutaj mamy tam tadadam, czapka. Czapka Los Angeles. I również tutaj mamy doczepione e, taką e, te kawałek takiej tekturki z, e, z wydrukowanymi autografami. I tak się oto prezentuje czapka. Także teraz mam jedną i drugą czapkę. Powiem wam szczerze, że czapka sztos. Serio. Jest zarąbista. I te, te, te płomienie tutaj na daszku, no zajebiste, serio. Mega. No i tutaj jest ekipa nosi. Serio, czapka zajebista. Nie wiem jeszcze, jak wyglądać będzie yy, koszulka, ale koszulkę już rozpakuję yy, bez rękawiczek. To znaczy z folii ją wyciągnę w rękawiczkach, ale już ją samą koszulkę jak, yy, samą koszulkę jako yy, tfu, się nie mogę wysłowić. Koszulkę wyciągnę z folii i rozłożę ją yy, bez rękawiczek już. Także czapka wygląda tak. Ja sobie ją tutaj odłożę na bok, na łóżko. I tutaj dalej nic już więcej nie ma. Także tak się to też prezentuje wszystko.
Z tym kartonem nie wiem, czy go wyrzucę, czy go zostawię. Może go po prostu odkażę, bo nie wiem. Nie wiem, może są jakieś zarazki na tym, może nie. Ale może go odkażę i zostawię, bo jest takie dosyć fajne te pudełko, więc na coś się może przydać. Że te na razie na bok. Naklejki no oczywiście sobie zostawię, no jak to, jakby to mogło być ekipowe naklejki wyrzucać, to aż żal. Także teraz sobie tutaj otworzę. Jest otwarte i żeby nie było, że tymi rękawiczkami, że mam gdzieś tu może jakieś e, jakieś e, zarazki czy coś, to ją po prostu tak ją wyciągnę, ale na łóżko, żeby nie na podłogę. Także koszulka już jest tam. Ja teraz robię szybkie cięcie, idę odkazić rękawiczki i ściągnąć i się widzimy za chwilę. No i jestem już bez rękawiczek. Także jeszcze raz czapka wygląda tak, z napisem Los Angeles. Tutaj ma te ognie takie, że bardzo fajna. I sama koszulka. Jak też ona wygląda. Albo wiecie co? Czekajcie, ja może zmienię kadr. Hmm? No, chyba jednak tak. O, znacznie lepszy kadr. Więc trochę mam za wysoko teraz tą kamerę, no ale dobra. Rozłóżmy koszulkę. I nie starczy mi tu miejsca, żeby ją całą pokazać. Tak ona wygląda. Z krótkim rękawkiem, z napisem Los Angeles, czyli z takim samym napisem jak czapka. Tutaj na dole również też ma e, płomienie, także naprawdę wygląda przekozacko. Bardzo mi się podoba, więc teraz szybka przemiana. Trochę mi tutaj włosy wyskakują, ale no nie mam jak iść do fryzjera. Niestety fryzjerzy są pozamykani, a ja golarki nie mam, żebym się mógł sam opitolić. Ale dobra, nieważne. Teraz szybka przemiana i I się widzimy za chwilę. I widzimy, widzimy się ponownie. Jak widzicie, założyłem sobie czapkę Los Angeles, a ja wyglądam w koszulce właśnie tak. Sorry za moje roz-, rozwalone łóżko, ale tak wyglądam. Em, zrobię zdjęcie i myślę, że mm, uda mi się, e, wkleić tutaj moje zdjęcie, jak wyglądam. Także, e, taka czapka, taka koszulka, którą zobaczycie właśnie za chwilę, e, na zdjęciu. Również fota oczywiście poleci na Instagrama, także wbijać na Instagrama, nazwę macie tu, tu albo na dole. E, nazwę Instagrama, także wbijać tam, bo fota na pewno będzie. No i ja myślę, że to chyba by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostaw łapkę w górę, e, zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, bo jak wiecie, teraz, e, leci seria z, e, E T S-a, czyli pełna nazwa Euro Truck Simulator, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, e, grą, śmiało wbijać i oglądać. E, dzisiaj jeszcze jeden odcineczek wleci, także już mam dwa odcinki do montowania, e, więc, e, bez zbędnego przedłużania jeszcze raz dzięki. Aha, i w nazwie masz jeszcze, e, nazwę Instagrama. I to by było na tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Cześć.